Co tu się wyprawia dzisiaj?
Gorąco jest.
30 kilometr, to już jest
Będziesz arbuza wpierniczał?
siatka cała. Siatka owoców, arbuzy. To zakupy na niedzielę już chyba, Tomek.
Zmylili mnie.
No.
Pokierowali mnie specjalnie w drugą stronę. Musiałem gonić.
Jest i on.
Dzień dobry.
No co tam, panie Rysiu?
No, gotowy.
Gotowy do akcji?
Jaką jedziesz trasę? Długą czy krótką?
No długą, długą, ale ja mam to, jadę chyba najdłuższą, bo nie zrobiłem sobie aktualizacji trasy po waszym tym.
A.
Więc nie wiem, co jadę.
Będziesz kręcił dookoła bączki.
Jaki jest plan?
No, plan jest taki, że teraz siedzimy jeszcze tutaj chwilę, przygotowujemy rowery, pijemy zimne loko i zaraz jedziemy na trasę. A potem będzie grill, kiełbaski, piwko i chill out.
Bardzo dobrze. To jest ustawka, jakiej jeszcze nie było w tym mieście. O, są wszyscy. Ale kask w gravelowych kolorach, no naprawdę.
Coś musi być gravelowego, wiesz.
Coś musi być zielonego. But, za to but biały.
Bo czarno-białe. Zależy z której strony patrzysz.
Czarno-biały.
Z zewnątrz czarny.
Jedyne z szosowymi blokami na ustawce. To jest determinacja. Co to dzisiaj? Na czym ty dzisiaj jedziesz?
Nie do końca.
A, stalóweczka.
Na tym co ostatnio. Najwygodniejsza fura w historii Rondo.
Gotowy do akcji. No.
Ale nie będziemy to pokazać, bo coś się pozwala. Tutaj też ma kolega szosowe bloki.
A, jeszcze następny. Cygańska oferta. Zegarki, kiełbasy, wszystko. Wszystko z czarnej, wszystko z perfumy, wszystko z czarnego rynku. No. Każdego. Zegarek, perfumki, proszę. Hiszpańska pogoda. Wszyscy gotowi i ruszamy na 115 km. Podobno mniej, ale nie mam zaktualizowanej trasy, więc nie mam wie.
A ty długi jedziesz? Taki jesteś odważny?
Tak. Tak.
No dobra.
Okazało się, że tam, gdzie zawsze jeździliśmy, ktoś sobie nagle wybudował dom i trzeba było tam jakoś objazd zrobić.
Tak? No to będziemy się wszyscy szukać na trasie pewnie. Jeszcze ktoś dojeżdża, kurde.
Wszyscy jadą długą? Wszyscy jadą długą?
Znaczy wszyscy jedziemy, wszyscy jadą razem, bo potem jest odbicie na długą albo na krótką.
Techniczny jest z tyłu, to mu zmienią, nie?
8 km, pierwsza kapa.
Dojdzie po kole.
Dojdzie.
Jedziemy, no.
Ale sędzia tu zaraz podjedzie i ten.
Co 10 km średnio kapa, to może potrwać. Oj, nie jest lekko. To może potrwać dzisiaj.
Trasa piękna, ale w dzisiejszych warunkach porwana grupa niesamowicie. Ty masz bidony aero, no.
Bidon aero.
Test na gorąco user experience. Pierwsza jazda z feedlockami. Niesponsorowany materiał.
Polecam.
No.
Polecam. Nie wypadają, nie trzęsą się. Na jednej śrubce nawet działają, więc porządna, porządna.
Drugiej się nie udało wkręcić.
Drugiej się nie udało wkręcić.
No.
Rysiek proponował, żeby wymienić rower, bo ma do sprzedania.
Ale
Zastanawiam się, czy nie zrobić tego, żeby ten insert wymienić.
jeszcze się ten, musisz złapać ten ruch z tym, z odkładaniem. To jest jedna rzecz, której się trzeba przyzwyczaić. Łatwiej się wyciąga niż odkłada na początku. Kapeć numer 3 miał miejsce właśnie.
Rysiek nie wie.
Dobrze, zbliżamy się do którego kilometra?
Akurat.
32 kilometry. No, 3 kapcie na 10.
1 na 10 kilometrów.
<laughs> Jeden na dychę, no. Jeszcze 7 czeka w kolejce dzisiaj. O, ustawki gravelowe to jest ciężki temat do nagrywania relacji. Co by tu nie mówić o aparacie podczas jazdy zapomnij. Coś tak jakieś zdjęcia próbuję zrobić, ale bez telefonu ze stabilizacją albo jakiegoś GoPro to się nie da nagrywać po prostu. To jest zbyt interwałowe, zbyt nerwowe, zbyt dziurawe. Także to są lata doświadczenia, moi drodzy. Tereny są piękne. Jak tutaj Marcin trasę wyznaczy, to wiadomo, że będzie ładnie. Coś pięknego. Co tu się stało?
Ale go ujebało.
O kurde, jak ty zalepiłeś w ogóle?
Taką wielką łatką do...
O kurde. I na dętce oczywiście.
No i na dętce.
Nie no co ty, tubeless nie skleił? Tubeless to gówno.
Nie, czekaj, zaraz ci pokażę, jak skleił.
No.
Ale to ugryzło normalnie, to coś go tu ugryzło, jakiś pies.
Tubeless to gówno. Jakby miał dętkę, to by nie złapał kapcia na pewno.
Dokładnie, tak by było.
Nagrałeś to dla potomności?
Nie, ale tak jak sobie myślałem, że to tak kapała mleko z tego.
To wrzuć w internet i zbudujesz na tym dom, tak jak Janek na ważce.
Dobre, dobre, dobre. Solidny. Ale miejscowa romantyczna. Tu moglibyśmy grilla robić.
Włóż tam 5 dyszek.
No. Na tych kamieniach milowych.
Nie, wiesz co, włożyłem tą.
Po co jeździć, no, dokładnie.
Tu powinna być punkt z innym tym lokiem.
Kamienie milowe. Dobrze, że ich nie rozwaliło.
O sytuacji. Taka sytuacja. Największa atrakcja dnia poza piwem po. Rzeka w trakcie. Ale dobro, ale dobro. Mateuszowi za łatwo było. Podkręcił hamulec trochę.
Pewnie.
Tuning.
Zawsze to 50 watów więcej.
Dokładnie. Będzie się zgadzało na pomiarze. No to ruszamy w stronę Krakowa. No faktycznie nigdy takiego łomotu dojeżdżając do Lanckorony jeszcze nie było. Ale lecimy sobie dalej. Jeszcze jakieś 4 dyszki. Podobno łatwiejsze te 40 km, tak mówią.
Tylko w dół.
Tylko w dół akurat. Ale popatrzcie, jak jest ładnie. Wyjeżdżając z Lanckorony. Trochę asfaltu i zaraz wracamy na szutry. I uciekamy trochę przed burzą, która jednak ma zamiar chyba się dzisiaj nad Krakowem pojawić. No z punktu widzenia przygotowywania relacji z imprez to zdecydowanie szosa wygrywa. Ale fajne jest to, że tyle osób się znajduje i że chłopaki robią takie inicjatywy. I też wiele osób może poznać takie trasy, bo uwierzcie mi, że to, co Marcin rysuje, jeżeli chodzi o gravel pod Krakowem, to jest po prostu mistrzostwo świata, naprawdę. Fajnie, że te traki potem są przecież ogólnodostępne i każdy może sobie je sprawdzić. Pamiętajcie też, że pod tym filmem oczywiście też znajdziecie traka do dzisiejszej trasy, więc jak będziecie w Krakowie, to przejedźcie ją sobie koniecznie. Słuchajcie, miała miejsce dziwna sytuacja. Coś się stało. Mój rower jest gdzie indziej. Nie wiem, to był moment. To był moment. To był moment. Ale macie teraz wyjątkową okazję zobaczyć tytanowe rondo z perspektywy siodełka. I kurde, Mateusz ma go tak skonfigurowanego, że to idzie jak czołg po prostu. Porównując to z moim Road Plusowym setupem. No fajnie. Taki gravelowy bardzo, bym powiedział. Da radę?
Da radę.
Szczymie?
Przed chwilą nogą tak działał.
No.
Wyćwiczony, zawodowiec.
To są cuda.
O.
Proszę.
Cyrkowiec.
Cyrkowiec, no. Kto z Mańkiem na rower jeździ, ten się w cyrku nie śmieje.
To w peletonie jeździ, ten cyrku się nie śmieje.
No tak jest. Ciężko w to uwierzyć, ale dojechali. Dawać picie zimne! Gdzie są napoje? Kończymy. Co my tu mamy dzisiaj? 96,5 km. No, prawie 21 średnia. 1400 w górę. No, z tą temperaturą nie lekko. Jak było dzisiaj? A propos, czy były szutry?
Ciężko było na wykopkach dzisiaj. W kopalni to nie jest lekka robota.
Ciężko było dzisiaj. Na szychcie to nie jest lekka robota. Stoją fury poparkowane po ustawce. Można sobie przejrzeć, na czym to się jeździ w Krakowie na ustawkach gravelowych.
Wszystkie brudne, ale wszyscy cali. Jest oprawa piwna eventu. Trochę nowości, trochę bezalkoholowych, trochę alkoholowych, kurde. My to fajnie mamy w naszym krakowskim rowerowym.
Taka robota.
No. Piwek nigdy nie brakuje. Gdzie już jest Biramania?
Gdzie?
No.
W samych lepszych miejscach w Krakowie.
W Krakowie, ale na razie tylko, nie?
Tak, na razie w Krakowie. Chociaż mamy również projekty otwarte na Kaszubach. W Charzykowym pozdrawiamy. Tasso Pizzeria. Podobno dotarły piwka również do Lubelskiego. I szczerze mówiąc, <laughs> nie wiem gdzie jeszcze. Ale opanujemy wszystkie najlepsze restauracje włoskie w Polsce na pewno.
Ale musicie za to pamiętać, że bezalkoholowe napoje i piwka Loko już na BP. Od 2 dni na BP, więc jak już macie mnie pytać znowu w komentarzach, gdzie, to w BP.
Tak jest. Tak jest. W hardkorowej ofercie.
Hardkorowej, no. <laughs> Tak. To jest, moi drodzy, gravelowa opalenizna. Typowo, linia odcięcia gravelowa. Przeorany po trawie, tylko jedna gleba dzisiaj była. Ale żyjemy.
What's good, Dama? ISO to the NDs, yeah. Open up the door, watch all the G's forward. Smoke clouds follow while we hit another quarter. 50s in a carry-on, feel like a transporter. It's a privilege to know me, that's 100 on my broski. 1-2 punch, damn this thing hitting fully. Fresh pot of gumbo and we back up on our bully. Beat by Dama, shout out to the boy Cookie, now I'm every.
No i kończymy tę dzisiejszą ustawkę, moi drodzy. Naprawdę wszyscy żyją, każdy dojechał gdzieś swoim tempem, niektórzy mieli trochę krótszą trasę, bo defektów było od groma. Ja dzisiaj naprawdę uważam, że to był ostateczny pierdol, jaki można spuścić challenge'om, no bo sliki w takich warunkach naprawdę wytrzymały bez żadnego problemu, a wiele opon zdecydowanie bardziej pancernej budowie dzisiaj poległo, więc to tak a propos tych, którzy twierdzą, że opona z niskim bieżnikiem musi być słaba. To nie jest prawda. Tak naprawdę kwestie związane z wytrzymałością opony nie dotyczą tylko bieżnika. Ważniejsza jest budowa, technika jazdy oczywiście też się liczy, niskie ciśnienie, na jakich to obręczach leży i tak dalej. Więc naprawdę 1500 km te opony często są jeżdżone w warunkach, w których nie powinny być jeżdżone, które przekraczają ich wytrzymałość, a naprawdę dają radę. Więc fajnie, że udało się dzisiaj kolejną trasę pokonać. Fajnie, że wszyscy mimo wszystko dotarli. No i co? Mam nadzieję, że za rok spotkamy się tutaj znowu z takim rozmachem. Może będzie jeszcze więcej osób. Ustawki z BikeRS-em co wtorki w sezonie gravelowe, no, natomiast oczywiście one co wtorek nie są z takim rozmachem jak dzisiaj, ale miejmy nadzieję, że tak będzie coraz częściej. No i cóż, fajnie, że wszyscy przeżyli. Mam nadzieję, że relację się dało obejrzeć, bo nie da się ukryć, że lekka nie była, bo po pierwsze trasa, po drugie tempo, po trzecie naprawdę jestem lekka zmasakrowany, więc ciężko coś było sensownego nagrać, ale miejmy nadzieję, że i tak wam się podobało. A my co? Idziemy piwkować, idziemy gadać, jeść, cieszyć się. Jest i Ryszard, Ryszard MTB, patrzcie. To jest MTB Ryszard.
To będzie jutro.
To będzie jutro i to będzie Ryszard MTB. Maniek w ogóle już jest czyściutki. No, więc kończymy. I co? Jak chcecie szukać Loko, to pamiętajcie, że Loko piwka na BP już są. I co? Kończymy. Dozo!